Cześć wszystkim, Maciej znów na spacerze. Wróciłem na to pole, co wcześniej wyskakiwało dużo fajnych fanciorów. Te boratyny, stasiki, znaczki, sreberko Marcina, druga R P. Pole jest świeżo zaorane. Na początku tygodnia była orka, nagnojone, czyli nowe rozdanie i zobaczymy, co tutaj będzie nam się święcić. Niestety, kurczę, wichry wieją. Nie wiem, jak to będzie z jakością. Pewno będzie kiepszczano. Za to od razu przepraszam. Przed chwileczką padał śnieg i grad. Taka pogoda, aura czysto zimowa. Dobra, ja się nie mogłem doczekać na kopanie. No to lecę. Lecę z tematem. Widzicie? Przeszedłem pięćdziesiąt metrów. No i mamy pierwszy strzał. Dwa feningi. Trzecia Rzesza. Kurczę, znowu zapomniałem szczoteczki. Będzie to zapewne monetka bita przed trzydziestym dziewiątym rokiem. Zupełnie ta gapa, orzeł ze swastyką jest inna. Daty, kurczę, no niestety wam nie wyczyszczę. Na dole na godzinie szóstej powinna być. Z tego co pamiętam, no nie, nie pamiętam. Nie wiem, z czego są te monetki. No w każdym razie nie są to monetki niklowe, które były bite po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i one zazwyczaj wyskakują w kiepskim stanie. A tutaj jakbym mógł to lepiej wyczyścić, to monetka by się pięknie prezentowała. Dobra, lecę dalej, bo tu warunki pogodowe nie są sprzyjające.
Teraz robię już trzecie przejście. Poszedłem tam za te druty, wróciłem. Tam jakieś polmosy wskakiwały, jakieś sprzęgło metalowe od ciągnika. I teraz pokazał się jakiś guziol. A, mamy groszek. Ja tak zazwyczaj mówię groszek wehrmachtowy, ale ten rodzaj guzika był również yy, wcześniej w wojsku niemieckim. Yy, w pierwszowojenny guzik też to może być. Jest guziczek kompletny, ucho posiada, ale ja jakoś tych fantów no nie lubię ich. No ale jest guziol plus pruski, groszek, czy tam Trzecia Rzesza. Tak się prezentuje. Lecę dalej. Widzicie tutaj? Pinem namierzyłem, wbiłem się poniżej i moneta się odkleiła. Ale będzie zniszczył. Ale będzie to chyba cesarstwo. Kurde, jak żałuję, że nie mam tej szczoteczki. Moneta masakra jest. Totalnie zniszczona. Chyba że Adolfo kolejny. Jest. Nie wiem, tam jakiś napis, coś się pokazuje, ale z niczym mi się nie kojarzy. Ale moneta jest zniszczona. To może być Adolf, bo narożniki już się łamią. Tak moneta pójdzie do dziury i zostanie dla, dla potomnych. Ale nie mam co pokazać, kurde. Dobra, lecę dalej. Pole przez cały czas coś daje. Co prawda teraz wyskoczył P R L-ek dwadzieścia groszy, ale fanty zostały wyciągnięte z innych pokładów ziemi i tak się prezentuje. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok.
Stan mennica, jakby wczoraj wyleciał. Nie, żartuję. Jest trochę skiereszowany, ale, ale nie jest zły. Tak się prezentuje. Przed chwilą był tutaj taki chłopak, przechodził, szedł śladem tamtych jeleni, które wcześniej nagrywałem. Zapewne też chodzi i szuka poroża. Nie był skory do rozmowy, tylko przeszedł, kiwnęliśmy sobie na cześć. Ale tak wnioskuję, że szuka poroża. Dobra, lecę dalej. I mamy kolejnego perelka, jakże inny od tego wcześniejszego. Jedna groszówka, ten już jest strasznie oklejony, spuchnięty, zaczyna korodować. Jest oklejony, żółty, druga strona, druga strona masakra, Rzeczpospolita Polska, czyli będzie groszówka z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Trochę już przyszedłem. Sygnały, no nie ma, nie ma nic. Za chwilę się przeniosę chyba na inną część pola, gdzie wcześniej nie chodziłem. Po prostu sobie sąduję, co tam jest jeszcze. Znaczy jeszcze. Nie wiem, co tam jest, bo tam nie byłem w tamtej części. Pójdę tam gdzieś. Tam, gdzie jeszcze nie chodziłem. Dobra, lecę dalej. Jestem już teraz w tej innej części pola, co tam chodziłem na wcześniejszych filmach. I teraz trafiłem, nie wiem, czy to było wcześniej guzikiem, czy co. Chyba guzik to był. Ucha nie ma, jest taki wypukły jak soczewka. Mógł być guzik. Dobra, lecę dalej. Widzicie? Nie, nie będziecie widzieć. Teraz widzicie? Jestem ciekaw, co to będzie. Jakaś ściema. Mamy dwójeczkę. Będzie dwójeczka. Cesarstwo. Cesarstwo niemieckie. Cicho, nie piskaj, Tomkuś. Monetka też jest W opłakanym stanie. Dwójeczka tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć, data na godzinie trzeciej. Jest to rocznik najbardziej powszechny. Najwięcej tych monet różnych nominałów się znajduje. I właśnie jest to data tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Cholerka wie, na co tam Kaiser czy tam Bismarck potrzebowali pieniądze. Z tej strony orzełka nie ma. No generalnie moneta już jest zniszczą i zajazd. Ale jest. Teraz zaczęło sypać chyba perelami. Patrzcie, jak skierowana. Ale zarobiona. Cholerka wie, co to będzie. Setka, pięćdziesiąt groszy. Uj. Nie wiadomo. Dziesięciogroszówka. Zajazd totalny. Ale niech leży. Niech leży. Do zobaczyska. Nareszcie coś starego wpadło. Była to zapewne boratyneczka. Mówię była, bo po prostu został tylko miedziany krążek z zieloną patyną. Teraz zacząłem kosić boratynkę. Monetkę następną wyciągnąłem. dziesięć feningów Cesarstwo Niemieckie, tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, przedostatni e, rok wojny pierwszej światowej. Monetka jest monetką cynkową, tak samo jak późniejsze feningi po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. I widzicie, jak ta moneta wygląda. Masakra. Co prawda ona jest starsza o ponad yy, siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia jeden lat niż fenole trzeciej Rzeszy. No ale też jest zniszczona. Tak to wygląda. Dobra, nie wiem, jeszcze będę zrobię może dwa przejścia. Tak do godziny piętnastej. Nie wiem, zobaczę, jak to będzie. Dobra, lecę dalej.
Nawrotka. Tam mniej więcej było to dziesięć fenoli Cesarstwo Niemieckie tysiąc dziewięćset siedemnaście. A tutaj mamy dziesięć groszy pyryly. Wcześniej już oczyściłem. Monetka czytelna. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. No, kolejna monetka do filmiku. Elegancko. No, mamy dziesięć po drugiej. To tak pewno styknie mi w tom i z powrotem i piętnasta się zrobi i będę musiał zareagować te hektary. Dobra. Dobra, kończę na dzisiaj. Trochę przeholowałem z czasem. Mamy piętnaście po trzeciej. Muszę się zbierać. Nic więcej nie wpadło. Przed chwilą jeszcze porozmawiałem sobie z jednym panem. Pokazał mi, jak sobie brał e, ziemię do ogródka. Tam widzicie, gdzie jest ten stuk. To tam jak były te rolady słomy brane, to stamtąd sobie podjął ziemię i w, tych, w tej przyczepce, co, co sobie pokopał, to miał dwie monetki, znalazł. Tak to wygląda. Nawet bez szukania, po prostu w innym celu przyjechał i, i sobie znalazł moniaki. Powpadały złomiksy. Nie będę tego wyciągał. Wyląduje to w kontenerku zbiorczym i sobie pójdzie, pojedzie na złom. A ja będę, będę się żegnał. Pa, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie.